Witam Państwa. Nazywam się Grzegorz Czwordon, jestem pracownikiem Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji i dzisiaj dla Państwa poprowadzę te warsztaty, które są organizowane w ramach projektu systemowego Działania na rzecz szerokopasmowego dostępu do internetu. Powitają Państwa dzisiaj pani minister Małgorzata Olszewska, podsekretarz stanu w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji, pan Jacek Jarząbek, zastępca prezesa Głównego Urzędu Geodezji i Kartografii oraz pan Rafał Sukiennik, zastępca dyrektora Departamentu Programów Ponadregionalnych w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego. Także zapraszam pani minister.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że w tak licznym gronie się spotykamy, bo to zawsze dobrze jest dla dyskusji, która aktualnie, myślę, jest bardzo ważna dla nas wszystkich i dla tych wszystkich, którzy zaangażowani są w różnego rodzaju projekty na rzecz przede wszystkim rozwoju internetu w naszym kraju, co myślę jest jedną z chyba z najważniejszych rzeczy i takim skokiem cywilizacyjnym też, który możemy osiągnąć jako kraj. Stąd bardzo się cieszę, że Państwo dzisiaj są tutaj z nami. W swoim wystąpieniu podkreślę może coś takiego zupełnie oczywistego, to co pewnie jest jakimś szczególnym zaskoczeniem, że dla nas rozbudowa i budowa tak naprawdę infrastruktury służącej do szerokopasmowego dostępu do internetu to jest tak samo ważne jak budowa nowoczesnych autostrad i dróg. Myślę, że to tak porównanie do dróg akurat jest szczególnie trafne, biorąc pod uwagę też to, że bardzo często wzajemnie obie kwestie, czy to budowa dróg, czy budowa internetu, na siebie oddziaływują. I dzisiaj jednym z takich tematów, które będziemy poruszać w ramach warsztatów, jest oczywiście to, czy przepisy prawne dotyczące prawa drogowego są odpowiednie do tego, czym się zajmujemy i do tych projektów, które są realizowane przez przedsiębiorców czy przez jednostki samorządu Terytorialnego. Natomiast to myślę, że też jest szczególnie istotne z tego względu, że czas bardzo szybko mija i ten rok 2015 zbliża się dosyć szybko i stąd myślę finalizacja tych wszystkich inwestycji bardzo dużych, które są realizowane w poszczególnych regionach kraju, jest szczególnie istotna ze względu na właśnie konieczność zakończenia tych wszystkich inwestycji w terminie, czyli w większości ten termin jest określony na 2015 roku, ale oczywiście są projekty, które swój finał znajdą już w przyszłym roku i mam nadzieję, że będziemy mogli mówić już o konkretnych efektach, o konkretnych autostradach cyfrowych, które pojawią się w niektórych regionach Polski. Przedsięwzięcie, myślę, unikalne na skalę pewnie też Europy, dlatego, bo patrząc na projekty z różnych działań, w sumie, tak jak podaje Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, to ponad 40 tysięcy kilometrów sieci szerokopasmowych. Stąd myślę, że szczególnie ważne jest, ażeby administracja i przede wszystkim ci, którzy odpowiadają za dobre prawo inwestycyjne, wsłuchiwały się w głos wszystkich tych, którzy takie projekty realizują. Przechodząc tak naprawdę przez cały proces inwestycyjny, krok po kroku i dzisiaj między innymi myślę, że taka dyskusja też w kontekście budowy i realizacji projektów szerokopasmowych będzie miała miejsce w odniesieniu do planowanych zmian w prawie geodezyjnym i kartograficznym, co też wielokrotnie, pewnie nie ze wszystkimi z Państwem, natomiast z wieloma z Was dyskutowaliśmy już w ramach memorandum naszego ministerialnego, którego członkami są zarówno samorządy, jak i przedsiębiorcy telekomunikacyjni. I wiemy również, że w tym zakresie jest jeszcze wiele do zrobienia, jeżeli chodzi o tą warstwę mapową i uzgodnienia geodezyjne dla inwestorów. Przygotowywany jest też obecnie program operacyjny Polska Cyfrowa. To będzie tak naprawdę program dedykowany budowie internetu w tych miejscach, gdzie tego internetu jeszcze nie ma, poprzez odpowiednią interwencję publiczną, w zależności od tego oczywiście, czy ona jest czy ta interwencja jest zasadna, dlatego bo środki unijne przede wszystkim przeznaczamy na budowę sieci tam, gdzie rynek tych inwestycji nie chce realizować z powodów też ekonomicznych, co jest absolutnie zrozumiałe. Natomiast my, patrząc na To, jakie zalety może dawać to, że jednak każdy z nas taki dostęp do internetu ma, niezależnie od tego, gdzie mieszka. Myślę, że w tej chwili jest dla nas jedną z podstawowych kwestii, którą ja uważam za kwestię fundamentalną dla działalności również naszego ministerstwa, Ministerstwa Cyfryzacji. Dlatego jest to też istotne, bo tak jak udało nam się wyszacować potrzeby inwestycyjne, to co jeszcze należy zrobić, niezależnie od tych wszystkich projektów obejmujących te 40 tysięcy kilometrów cyfrowych autostrad, to tak naprawdę cały czas pozostaje dla nas do zrealizowania przedsięwzięcie, jak 16 milionów Polaków, bo tak mniej więcej wynika z szacunków, dodatkowo włączyć jeszcze do tego przedsięwzięcia, patrząc na kolejne lata, kolejną perspektywę finansową i to, żebyśmy rzeczywiście mogli powiedzieć, że każdy Polak w naszym kraju dostęp do takiego internetu ma. Oczywiście decyzja co do tego, czy chce z niego korzystać, czy nie, jest jego absolutnie suwerenną decyzją. Natomiast myślę, że każdy z nas powinien przede wszystkim taką możliwość mieć zagwarantowaną. Stąd bardzo się cieszę, jeszcze raz podkreślam, że dla mnie takie spotkania i takie warsztaty są niezwykle ważne z punktu widzenia przede wszystkim budowania pewnego kompromisu, dlatego, bo spotykamy się tutaj reprezentując też różnego rodzaju projekty, różnego rodzaju interesy i zawsze taka dyskusja doprowadza jednak do pewnych punktów wspólnych. Pewnie nie we wszystkim możemy się zgodzić, natomiast jest wiele kwestii, co do których udaje nam się jednak wspólnie później realizować, czy to zmiany legislacyjne, czy to usprawnienia w projektach, procedurach, odformalizowanie tych procedur, odbiurokratyzowanie tych procedur. Stąd bardzo się cieszę, że Państwo dzisiaj są tutaj z nami obecni i mam nadzieję, że te warsztaty będą udane i chętnie również zapoznam się z wnioskami tej całodniowej dzisiejszej dyskusji. Nie przedłużając, dziękuję jeszcze raz i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję pani minister. Zapraszam pana prezesa.
Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim chciałem przeprosić za nieobecność pana prezesa Kazimierza Bojkowskiego, głównego geodety kraju, ale paradoksalnie ta nieobecność jest bardzo dobra dla sprawy, o której dzisiaj będziemy dyskutować, dlatego że jak Państwo wiecie, jednym z tematów dzisiejszego spotkania będą zmiany planowane w prawie geodezyjnym i kartograficznym i właśnie ta sprawa dzisiaj i wczoraj była przedmiotem uzgodnień ze Związkiem Powiatów Polskich i pan prezes w tym wydarzeniu musiał brać udział. Dobrą wiadomością jest to, że udało nam się z Komisją Wspólną projekt uzgodnić. Głównie chodzi o zmiany, które również Państwa interesują, czyli zmiany związane z zespołami uzgadniania dokumentacji projektowej. Także mam nadzieję, że jutro na posiedzeniu plenarnym Komisji Wspólnej projekt założeń zostanie przyjęty i wejdziemy jakby w ostatni etap jego procedowania, czyli Stały Komitet Rady Ministrów. Proszę Państwa, obecność moja, obecność dwojga prelegentów, którzy będą dzisiaj Państwu mówili o roli geodety w procesie inwestycyjnym, o właśnie tych założeniach do prawa geodezyjnego, no chyba jest dobrym dowodem, czy jest wystarczającym dowodem na to, że również dla nas, tak jak mówiła Pani Minister, sprawa internetu szerokopasmowego, sprawa tego, czym się Państwo zajmujecie, jest bardzo istotna. Jest ona istotna zarówno dla administracji geodezyjnej, która dostarcza danych, jak i dla przedsiębiorców, dla wykonawców prac geodezyjnych, no, którzy są jednym z elementów tego całego procesu. Staramy się, aby ze swojej strony no, spowodować wszystko, co tylko możemy spowodować, żeby ten proces przebiegał sprawnie, żeby wszelkie pojawiające się utrudnienia czy bariery, które mogą się pojawiać podczas tak potężnego przedsięwzięcia, tak logistycznie trudnego przedsięwzięcia, jakim jest budowa tych cyfrowych autostrad, po stronie służby geodezyjnej i kartograficznej były minimalne, były minimalizowane. Staramy się na bieżąco współpracować z naszymi inspektorami wojewódzkimi, którzy są u wojewody, tak żeby wszystkie problemy, które do nas docierają, od razu starać się rozwiązywać. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaproszenie do udziału w tych warsztatach i mam nadzieję, że i dyskusja po tych naszych wystąpieniach i to, co mam Państwu do powiedzenia, no, spowoduje, że będziecie Państwo z tego całego dnia zadowoleni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie prezesie i zapraszam pana dyrektora.
Dziękuję bardzo za zaproszenie do pani minister Wendel. W ostatniej chwili niestety pani minister nie musiała odwołać dzisiejszy udział w spotkaniu. W tych warsztatach jesteśmy w trakcie bardzo gorącego okresu w MRR-ze przygotowań do nowej perspektywy finansowej, stąd nieobecność pani minister. Jednocześnie podziękowanie dla organizatorów, dla Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji za organizację dzisiejszych warsztatów. Ja powiem ze swojej perspektywy instytucji zarządzającej programem operacyjnym Rozwój Polski Wschodniej, jednocześnie mającym instytucji, która ma pod swoim nadzorem projekt sieci szerokopasmowej Polski Wschodniej. Chciałem powiedzieć, że to spotkanie jest bardzo, bardzo ważne moim zdaniem, będąc, że tak powiem, bezpośrednio też zainteresowanym wynikami dzisiejszej dyskusji. Dzisiaj już myślę, że nie będzie mowy o doświadczeniach z fazy przygotowawczej. Tutaj mamy to za sobą, aczkolwiek te doświadczenia są bardzo ważne w odniesieniu do nowej perspektywy i do nowego programu Polska Cyfrowa. Natomiast to, na czym dzisiaj się prawdopodobnie tutaj skupimy, o czym mówiła pani minister Olszewska, to jest faza inwestycyjna i tutaj, jak pokazują fakty, doświadczenia, głosy beneficjentów, tutaj ciągle mamy dużo do zrobienia, dużo do wydyskutowania i dużo do skonkludowania. Te główne kwestie, jakie my dzisiaj, jeśli chodzi o MRR, w szczególności jeśli chodzi o sieć szerokopasmową Polski Wschodniej, widzimy, to kwestia lokalizowania infrastruktury telekomunikacyjnej w pasie drogowym poza terenem zabudowanym, to kwestia wykorzystania infrastruktury wybudowanej z funduszy unijnych, przede wszystkim z programu Infrastruktura i Środowisko. Tutaj widzę duże pole do dyskusji co do sposobu wykorzystania tej infrastruktury. Naszym zdaniem jest to absolutnie możliwe, także mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie skończy się tutaj konkluzjami, które ułatwią beneficjentom i wykonawcom pracę już inwestycyjną. Bardzo dziękuję.